Hej wszystkim, z tej strony Alek i witam was już w piątym odcinku naszej grudniowej serii z Papers, Please. Republika, Republia ściga celebrytę mordercę. Vincent Lestrade uciekł z kraju, ślad po nim zaginął. Kim jest Vincent Lestrade? Zabił dziewczynę z zazdrości. dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. E, inspektorzy, jesteście teraz upoważnieni do zatrzymywania podejrzanych jednostek. Aby uaktywnić opcję zatrzymania, przesłuchajcie petenta pod kątem niezgodności w dokumentach. Niech żyje arstoczka. No dobrze, zapraszam pierwszą osobę. Dzień dobry pani. Pani z Antegrii. Awa. A, proszę pani, to się pani kodzik nie zgadza. No i co ja mam z panią zrobić? O, areszt. No to do widzenia. Niech pani idzie sobie do aresztu, przykro mi. Proszę pani, numery muszą się zgadzać. To jest pierwsza zasada. No dzień dobry, pan Sarstoczki. Schulz, Schulz, Fabrice, Fabrice. To się waga zgadza, wzrost się zgadza, tu się zgadza, mężczyzna, paradizna. No. No to zapraszamy pana, niech żyje arstoczka. Następny. Dzień dobry. Vincent Lestre. Fajnie, że dwa tygodnie, ale... To pan jest chyba jakimś przestępcą. Mam tutaj... O! Czekaj, mogę? O! O! Czy... <gasps> Działa? No sorry. No bywa. No to następny, no. Zapraszamy następnego petenta. Dzień dobry. Pan Sko... A panu się twarz bardzo nie zgadza. Pan bardzo schudł chyba. Za ten czas sobie sprawdzimy, co pan mówił. sześćdziesiąt dni i odwiedza. To się zgadza. I ja widzę, że to jest dobrze. A weź sobie na pamiątkę, nie wiem. Laurence Hamilton, Laurence Hamilton, A W T T, D D T. Zachodni greczny się zgadza, to się...
No nie zgadza się, no. Dobra, przez miesiąc może być. Jeszcze z zachodniej Grestin. No dobra. Miłego dnia, sprawujcie się dobrze. Następny. No, teraz był czysty. Dzień dobry, pan ze Zjednoczonej Federacji. O Jezu, jak mi przykro. Dwa dni, okej. Dobra, dobra, Great Rapid, Seven Wager, Seven Wager, dobra. Pan się zgadza, sprawujcie się dobrze. Następny. Że za takie słowa powinienem go nie przepuścić. Ach, a pan nie ma paszportu. Pan imigruje, tak? Ale paszporcik by się przydał, nie? O, dobrze. A pani z Ablistanu. E, Harenikowa, Harenikowa, Natice, Natice. T, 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 to się zgadza, to się zgadza, tu się data zgadza, tu się data zgadza, kobieta Melgrose. No dobra, nie widzę przeciwwskazań. Sprawujcie się dobrze. Następny. O, dzień dobry, jakie pani ma kitki. Fajne. Przyjeżdża pani, żeby dołączyć do męża. No dobra, tu się data zgadza, tu się zgadza, Shilgenton się zgadza. Tu się kod zgadza, Alisa Valkero. Alisa Valkero. No, chyba ta, chyba można ją przepuścić. Tu nie będzie z tym problemu. No dobrze, no sprawujcie się dobrze. Dzień dobry. Pan Santegri. Rozumiem, że to jest imigracja, okej. Dobra, tu się data zgadza, tu się zgadza Sant Marmero, tu się kody zgadzają, Piotr Woski. Dobra. Zdjęcie się z... No, niby Irokez, no, no. Okej. Zapraszam. Nie ma za co. Czy to oznacza, że żona będzie miała jakieś yy, problemy? O, o Jezu. Pani chyba nie ma zgody na wjazd, prawda? No dobrze, niech pani będzie. Niech pani będzie. Antegria token, ale fajnie. O dobra, jedna z... Jedno ostrzeżenie w te czy we w te. Obojętnie. Co z tego, że ostatnio była kara?
No nieważne. O, pani, dzień dobry. Pani z Arstoczki, tu się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Shendfield, Shendfield, Violetta. No dobra. No to co? No zapraszam panią. Niech żyje Arstoczka. Następny. Dzień dobry, pan z Federacji. O, coś się już data nie zgadza, to sorry, ale jak masz za dużo na głowie, to trzeba było tu nie przychodzić. Dzień dobry. Pani jaka znudzona życiem. Tranzyt na ile? czternaście dni, tu się zgadza, tutaj się dokumenciki zgadzają, tu się te zgadzają, Julia Foucher, Foucher Julia, or Outer Gross. No myślę, że się zgadza. No, zgadza się raczej. Zapraszam. Następny. Dzień dobry. Pan z Imporu. Ile pan będziesz odwiedzał? trzydzieści dni, to się zgadza. Tu się zgadza, Hajhan się zgadza, wyglądasz pan na mężczyznę. Francis Alenko, Francis Alenko. No dobra, no. Zapraszam. Sprawujcie się dobrze, nie przynoście roztoczy. Nie wiem. Skąd mi się to wzięło? Ach, dzień dobry. Pan z Antegri, pan Stefano. Kilka tygodni pan odwiedzasz. Zakładam, że dwa tygodnie się zgadza. No. Stefano Gauleni, to... Ta, nie umiem czytać. Dobra, to się zgadza, to się zgadza. Wyglądasz pan ok. To zapraszam. Jezu, czyżby to już koniec tego dnia? No, to jak widać, koniec dnia piątego. E, o, kupimy sobie ulepszenie, czemu nie? A wam wszystkim jest zimno tylko. No to tylko grzejemy. Nawet syn nie jest chory. Uuu, myślałem, że będzie chory. No, więc tym pozytywnym, co prawda zimnym, ale pozytywnym akcentem kończymy nasz odcinek. Dziękuję wam za odbiór tej serii i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć!